No to cześć. Otwórzcie razem ze mną paczuszkę, chyba ambasadorską. Nie mam zielonego pojęcia, jak zwykle. <laughs> Ale tak, paczuszka u mnie już leży jakiś czas. E, z racji na to, że no, w weekendy ja nie siedzę w Hobby Horsie, w weekendy y, siedzę sobie sama po sobie. <laughs> I więc no, przeczekała sobie weekend. Zaraz ją spróbuję otworzyć. Gdzie to wejście? Wiem, że pod spodem jest karton. Oho. Zestaw długopisów. Okej. Dobra, mamy. Mamy tutaj napisane ogólnie. Nie wiem, czy to widać. Kychy Megan. Okej. I wydaje mi się, że otwiera się tutaj z góry. Mam nadzieję, że nic w środku nie przetnę. Mam przynajmniej taką nadzieję. I mam... A, to jest wata, dobra. Yy, mamy tą kokardeczkę. I waty. Matko Boska. I to jest wata naturalna ogólnie, bawełniana. Bo czuję, bo kiedyś wypychałam tym konie, więc wiem. Mamy tutaj... W końcu mam dane osób, więc wpadajcie. W końcu. <laughs> Bo ostatnio mieliśmy paczkę, gdzie nie wiedziałam od kogo, czyja i tak dalej. A okazało się, że to jest ambasadorska, więc tym razem wiem, od kogo to paczka. Super. Dobra. Zobaczymy liścik. Siema, wiem, że ostatnia paczka Ci się spodobała, więc postanowiłam wysłać jeszcze jedną. Mogę powiedzieć, że w paczce znajduje się materiały, które w tamtej paczce Ci się spodobały i powiedziałeś, że zrobisz z tego coś, jeśli miałabyś tego więcej, więc wysłałam, żebyś coś z tego robiła. Miłego odpakowania, pozdrawiam. Welbent na pastwisku. Welbencik.
Dobra. Yy, nie pamiętam, co było w poprzedniej paczce, ale okej. Tutaj mamy naklejki i to pewnie dla Was. Bo już zauważyłam, że w większości e, piszę, że to y, dla widzów, bo ja naklejek ogólnie nie lubię. Ale mam naklejki dla Was, więc e, no, wy lubicie, ja nie lubię. <laughs> Dobra, zobaczmy, co tu jest. Czy ja widzę koniki? E, dobra. Co my tu mamy? Weź na chwilę się przesuń. Czy jak wysypię, będziecie widzieć, widzieć. Dobra, mamy nici. Boże, jakby mi nici brakowało w ogóle. No, na pewno mi nici brakuje. <laughs> Ale to chyba nie jest pierwsza osoba, która mi nici wysyła. Dobrze, ja sobie tutaj je przewalę. To jest zielony, brązowy i beżowy. Więc do kolekcji moich nici idzie. Popatrzcie, ile tych nici mam. No cud, miód i malina, no. Więc ja na nici na pewno nie muszę narzekać. I właśnie nić mi się tu pląta. Dobra, co mamy jeszcze? Mamy tutaj... Yy, zapomniałam, jak to się nazywa. Yy, weź napiszcie w komentarzu, co to jest, bo zapomniałam, jak to się nazywa. A dobra, już wiem, mulina. Mulina to jest. Dawno muliny ogólnie nie używałam. Ale może, może będą z tego końskie włosy. Zobaczymy. Tutaj mamy filc. Malutki. Bardzo gruby filc. Wydaje mi się, w ogóle mi się to strasznie kojarzy z filcem do odkurzacza, nie żeby coś, bo on jest takim grubszym filcem. Najbardziej mi się kojarzy jako filtr. <laughs> Więc no. Tu mamy jednorożce, Pegazy. Znaczy to i to w jednym. Takie. Malutkie. Nie wiem, do czego by można było je użyć, ale są cudne. No i tu mamy te um, guziki, czy jak to tam nazwać? Nie wiem, jak to nazwać. Ja to nazywam po prostu guzik. Co my tu mamy? O matko boska. Mmm, włosy w zestawie. <laughs> Czyli nie tylko ja się lenię. Nie no, to znam sytuację gubienia włosów. Sama gubię. Pół kilograma dziennie. Ten drucik ogólnie lubię.
Lubię druciki. W ogóle sama szukam. Byłam ostatnio w Chińczyku, myśląc, że kupię sobie drucik. Te, y, takie miękkie druty jak to były. Tylko że rozmiaru takiego małego na figurki koni, a ja takich nie potrzebuję. A takie nie ma opcji, że się ruszysz. One fajne na wędzidła są w ogóle. Więc y, takich drutów nigdy za wiele. W ogóle miałam te druty, to już mi wszystkie zażarłam. Znaczy konie mi zażarły na wędzidła, więc y, no. <laughs> Ale dobra, mamy tutaj jeszcze te klamry, jak to nazwać. Uj, statyw. To na pewno mi się przyda na derkę, takie małe. A te duże nie mam żadnego pojęcia, bo to na sto procent jestem w stanie z tego zrobić derkę, ostatnio robiłam. Ale z tych nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. Ja sobie to tutaj położę. Ale z tego będzie dereczka za jakiś czas, bo ja ostatnio teraz zaczęłam derki robić, więc niedawno mieliście właśnie na Vinted dereczkę. Eee, więc można sobie zaobserwować Vinted, pojawi Wam się nazwa. I e, może traficie na tą derkę, może traficie. Dobra, idziemy dalej, bo tutaj widać, że mamy woreczkami zapakowane. Czy to jest kantarek? Możliwe, że to jest kantarek. Kantarek, kantarek. Myślałam, że to kantarek z futerkiem, ale nie. Co, co, co to? Co to jest? Um, chyba uwiąz. Ale nie jestem pewna. Ale chyba mamy kantarek ogólnie. Tak, mamy kantarek. Kantarek zrobiony z półkoli. Czy ja mam jakiegoś konia? Czekajcie, gdzie tu przód? Hmm. Chyba w tą stronę. Ogólnie na, na pewno będziesz musiała skrócić paski policzkowe i regulację zrobić. Mam ogólnie zboczenie zawodowe, więc u mnie to jest to, że za długie paski policzkowe, za małe podgardle i brak regulacji, więc no. Ale spróbujmy to jakiemuś mojemu koniowi ubrać w ogóle. Nadzieję. Nadzieja, czy ty to ubierzesz? Powinnaś się zmieścić. Uno momento. To chyba w tak, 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 ła. I no prawie, tylko jakby te paski policzkowe właśnie nie były zbyt długie, bo tak to w takim <laughs> sposób te ogowie wygląda. No, paski policzkowe to już powinno być kółeczko. Tutaj. To powinno być tutaj. Taka mała porada, bo naprawdę <laughs> za długie. Albo że faktycznie twój koń ma takie długie.
Ale tak teoretycznie, no, pasuje na nią. Da radę to założyć, jeżeli nie ma regulacji, ale mówię, paski policzkowe. Dla mnie to jest po prostu... Mnie to boli. U mnie to właśnie boli, więc dotąd. Jak się oko kończy, już powinno się zaczynać kółeczko. Taką zawsze zasadę obrałam. Ale kantarek jest y, ładny. Nawet jeżeli pomysłowe jest to, że jest właśnie z półkoli, a nie z kółek, więc można właśnie używać też fajnie półkola, jeżeli się nie ma. Co nadzieja, pasuje Ci fioletowy. Dobra, idziemy dalej. Mamy tutaj... Yy, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Ale... Aha, to jest ręcznie robione prawdopodobnie wędzidło. Nadzieja, chodź tutaj. Ona ma w ogóle zapięty pyszczek, ale spróbuję to wepchać. O. Ręcznie robione wędzidła. Tak wygląda. I tutaj mamy też ręcznie robione wędzidła. W ogóle to są z tych yy, drut. To jest drut. Yy, jak to nazwać? Te spinacze biurowe, o. Więc też pomysłowe. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery. To się naprawi. I już naprawione. Cztery i pięć wędzidełek. Jak, nie, jak się chce wędzidło zrobić, a nie umie się, to jest też dobry pomysł na wędzidełka. No. Nawet takie na start. Dobra, idziemy dalej. Widzę koniki, widzę koniki, widzę koniki. Koniki, koniki. Mamy tutaj maluchy. Widać, że jeden jest zestaw zrób to sam. <laughs> Są to maluchy. Wiecie co? Widzę już chyba jedną rzecz. Czy ja mam je zrobić na długopisie? Dobrze, zrobię je na długopisie. Dokończę je. Bo... Ojej, nie uciekaj. Bo widzę długopisy i to jest chyba zamysł, żeby zrobić na długopisach. Mm, mogę nawet jakiś kiedyś tutorial stworzyć, jeżeli byście chcieli zrobić właśnie takie mikrusy. Znaczy mikrusy. Ja ogólnie inne konie robię, bo ja robię. Nawet mam takiego konia. Rozmiarówka, którą ja zawsze robię te koniki na długopisie. I to jest nawet ten sam długopis. Tak, to jest to samo. I moje długopisy też są nowe ogólnie, więc na spokojnie. I, i co? I taki, takie koniki. Więc jeżeli chcecie, mogę stworzyć taki tutorial na takie koniki. I tutaj jeden, jedyny ma halter, więc ja ogólnie nie robię halterów, ale coś mnie wzięło i zrobiłam mini halter, więc jakby ktoś chciał, ten konik jest na Vinted. I no. Nawet sobie go tutaj położę obok.
Ale jeżeli chodzi o te koniki, no są urocze. Naprawdę są urocze. Chociaż nie mam materiałów na uszy, to jest najgorsze. Ale może będą takie bezuszne. Miałam raz konia, robiłam bezusznego. Bez uszu. Ale pomysł jest dobry. Tutaj trzeba go po prostu obrócić. Obrócimy go na drugą stronę. Mamy watę, możemy wypchać. One nie, one nie są z tego, z minki, tylko właśnie z tej typu filc, taki materiał, bardzo rozciągliwy, bo czuję w rękach, że mi się koń rozciąga. <laughs> Czy jak to tam nazwać? O! Wziąć, wypchać go i będzie. Idealnie. Więc są mini koniki. Są długopisy prawdopodobnie do koników. Więc jeżeli chodzi o długopisy, to nie wiem, dostawa przyjechała. <laughs> Włożymy je tutaj. O, to sobie przesuniemy. To sobie zostawimy tutaj na przodzie. I to włożymy tutaj. O. One są do koników mini. O. Też wpadajcie na Vinted, tutaj na dole macie Vinted. Ja lecę dalej. Dobra. O tą gumę. O to. To, to takie o. Wyostrz. No nie wyostrze, ale tu są takie paseczki. Nie wiem, jak to nazwać. Mamy też y, gumy zwykłe. Różnej szerokości. To, to, to pamiętam. Gdzieś chyba jeszcze mam tam ten kawałek, więc może coś trzeba stworzyć. Kolejny zestaw firanek. <laughs> Jak ja się tu śmieję. Kolejny zestaw firanek. Więc tak, co my tu mamy? Hop. Folijki tam. Folijki też się przydadzą ogólnie. U mnie się nic nie, nie, nie traci. Tutaj mamy taśmę. Ja sobie ją w ogóle zwiążę. Taką taśmę mamy.
Poza pakowaniem niektórych paczek, jakbym miała tak pakować ładnie, że tak to powiem, nie znam zastosowania, więc chyba do paczek. Albo powiedzcie mi, co, co można z tego zrobić. O, jaka różyczka wyszła przez chwilę. I już nie. Więc jest, to jest w ogóle taśma satynowa. O, wiem! Wiem! <laughs> Te kokardki, no przecie. No przecie kokardki. Tutaj mamy taśmę, która jest taśmą yy, zwykłą. Myślałam, że to guma jest na początku, ale to nie jest guma. Tutaj mamy, no jak ja to nazywam, firanka. Nie wiem, co z firanki mogę zrobić. Nie mam zielonego pojęcia. Tutaj jest grubszy sznureczek. Taki. Na przykład halterek do małego konia. I taka taśma, z której można na przykład zrobić właśnie kokardkę. Chociaż jedną. No, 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 no. Proszę mi wrócić. Ty też. To w tą stronę. <laughs> No i mamy kokardkę. Część paczuchy to e, chyba więcej tego. Co to w ogóle jest? Jakie to miękkie. Mamy taką taśmę sznurkową. Wydaje mi się, że fajne. Ja was w ogóle w tą stronę przesunę. O. Stój statyw. Wydaje mi się, że fajne by było na yy, jakby wziąć konia, wziąć konia i zrobić jej takie frędzelki jakby. Tylko dlaczego u niej wszystko stoi, to ja nie wiem. O, takie frędzle. Albo jako dodatek do, do kantarka. Na pomysł, na sposoby są sposoby. Nie wiem jak to. Ale wydaje mi się, że właśnie do akcesorii jak najbardziej. Taka taśma sznurkowa. Ale jakie to jest miękkie. Naprawdę, to jest tak mięciutkie. Nadzieja, będziesz futerkowa. Może w końcu będziesz miała włosy, cholero. Jakby ktoś wiedział, czyjego autorstwa jest ten koń, to potrzebuję informacji, bo chcę jej grzywę doszyć. Od tu odpróć i doszyć tu. Bo ona ma tu. I to nie pasuje. I nigdy, zawsze jak robię jej zdjęcia, wygląda, jakby grzywy nie miała. Znaczy grzywki. Ech. Dobra, mamy jeszcze kilka. Tutaj też chyba jest materiały.
To jest chyba bawełna. Tu, tutaj nie jest bawełna, tu jest sztuczna skóra na oczka na przykład. Tutaj jest, y, ja to nazywam chusta. Materiały na taką chustę. I tutaj jest bawełna, z tego co wiem, co się orientuję. Tak. Z czego to jest wzór? Świąteczny. Czy ty komuś porwałaś że, y, taką chustę? Obrus? To jest obrus może. <laughs> Materiał taki obrusowy moim zdaniem trochę. Świąteczny. Chociaż święta się już skończyły, więc można pruć obrusy. <laughs> Nie no, w poczucie humoru, mam nadzieję, że rozumiecie. I mamy chyba, tak, ostatnią. A to na pewno przyda się na yy, te uszy do naczółków. Boże, uszy do... Do czego? Jakich naczółków? Uszy do nauszników. Boże, naczółki. I mamy filce. Właśnie. A, czyli jestem w stanie dokończyć tego konia, bo będę mieć materiał na uszy. To jest taki filc trochę. Taki, taki bardzo, bardzo miękki filc. I tu mamy to samo, tylko czarny, Boże, czarny, szary. <laughs> Nawet dość spory kawałek. O. Fil, filc taki, nie wiem jak to nazwać. Dla mnie to jest po prostu filc. I tutaj mamy bawełnę. Znowu materiał taki. One się, ja ogólnie robię uszy do nauszników bawełniane, więc wydaje mi się, że będzie właśnie git do na nauszników. No. Jeżeli chodzi o paczuchę, to mamy kantarek, nawet dość sporo materiałów, które na pewno się przydadzą. Mini hobby horsy, druciki, <laughs> zestaw nici i zestaw długopisów. Dość ciekawa paczucha. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. I oczywiście nie zapomnijcie wpaść do yy, Gabi. No to cześć.